Dzień dobry, witam na moim kanale. Będąc na jednym z konkursów modelarskich, w nagrodę otrzymałem tą oto wycinankę. Jest to model kartonowy Kaplica Matki Bożej Śnieżnej na górze Hvezda. W tłumaczeniu z czeskiego jest to na górze Gwiazda. Opracowaniem tego wydawnictwa jest G C K S I T w Radkowie, czyli myślę, że w tłumaczeniu jest to Gminne Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Radkowie. Przy współpracy wydawnictwa Orlik. Opracowanie tego modelu jest w dwóch językach. Opis budowy jest w języku polskim i czeskim. Ponieważ w krótkim rysie historycznym jest to kapliczka, która znajduje się na górze Gwiazda w czeskiej części Gór Stołowych. Opracowanie jest dość fajnie zrobione. Tu kolory są ładne, soczyste, nie ma żadnych przeciągnięć za linię. Moja wycinanka już jest pokryta. Ja już to zrobiłem, pokryłem dwukrotnie kaponem. Zawsze tak robię. To ułatwia przy retuszowaniu. Ta część kolorowa jest pokryta kaponem, natomiast jeżeli retuszujemy później linię yy, krawędzie kartonu, yy, możemy zetrzeć, jeżeli coś nam się tutaj wyleje. Jeżeli retuszujemy to farbami, yy, możemy zetrzeć, nie, nic, nie zetrzemy druku. No, wycinanka jest dość prosta, myślę, w budowie, niezbyt skomplikowana. Polecam dla osób niezaawansowanych. Ja spróbuję tu ją zbudować. I tak, co mamy? Kilka rysunków na drugiej stronie i przedostatniej rysunki poglądowe.
Strony z wręgami, czyli elementy, które należy nakleić na tekturkę grubości jednego milimetra, oznaczone dwoma gwiazdkami. I tu mamy dwa, dwie kartki i pozostałe to są części już konstrukcji, które też należy naklejać na pół milimetrowe. Całość ładnie opracowana, wydana, okładka, papier kredowy. Projektantem okładki jest, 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 już mówię, Robert Firszt. Także ja to postanowiłem sobie zbudować. Zobaczymy, jaki efekt to przyniesie. Myślę, że będzie dość łatwo. Jeszcze nadmienię, że skala tego opracowania to jest jeden do stu dwudziestu. Będę relacjonował na bieżąco z postępów prac. Dziękuję. Zapraszam na mój kanał.